Dobra. Film Boxdela. The Goat. Świat influencerów i Goat.
Seria nie ma na celu budowania sobie kontentu na Pandoragate, tylko ma na celu pokazanie mojej perspektywy. Nie robię tej serii dla zarobku. Całe pieniądze, które zarobiłem z ostatnich filmów, to 7300 zł. Dorzucam dla wyrównania 2700 zł i przekazuję 10 tysięcy na młodego z nadzieją, że wszystko będzie dobrze. Nie robię z siebie ofiary, ale staram się odbudować siebie nie tylko jako twórcę, ale też jako człowieka. Nie pozostaje mi w tym momencie nic innego, jak przekazywanie Wam moich doświadczeń. Zapraszam do oglądania. Siemano, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony Boxdel. W każdym razie jest środa, 25 października i dzisiaj mamy troszeczkę rzeczy do zrobienia, mianowicie renowacja siłowni, tak jak obiecałem, dodatkowo studio aferkowe, identyfikację wizualną aferek, może zaplanujemy sobie jakiś termin na aferki. Dodatkowo mam Wam do przekazania wiele historii, mianowicie z tego, co widziałem,
Ferrari usunął filmy o Stu. Nie, jak on ma? Amadi, tak? A no. Ciekawe dlaczego.
to bardzo popularny stał się motyw historii zdrajcy influencera, więc Wam opowiem. Dodatkowo mam również parę ciekawostek, które wydarzyły się ostatnio na dniach, które myślę, że będą dla Was atrakcyjne i reszta wyjdzie w praniu. Oczywiście temat Olciak też poruszę, bo jest to taki temat wrażliwy, na który wypadałoby odpowiedzieć, tym bardziej, że widziałem paru widzów, którzy chcą się dowiedzieć, jak to z nią było, więc zapraszam do oglądania. Ale zanim przejdziemy do meritum, chodźcie, wejdźmy do ambasady.
To tu są dwie chaty? One są połączone? To jest jedna działka. Myślałem, że to jest jeden budynek czymś połączony, a tutaj nie widać tego połączenia. To są ogólnie zajebisty ten dom obok. A wy nie widzicie myszki, o tym mówię tutaj. Że bardzo bym chciał taki mieć. Też by się przydało panele słoneczne zrobić. Tutaj by położyć.
Niezłe. Coś nie tak kurwa z dźwiękiem, nie? Jakoś. Jakby efekty za głośne takie, nie? Trochę. Czy siedziba Goats ma dostęp do jakiegoś akwenu wodnego? Mm-mm. A co?
Jesteśmy aktualnie w podcastowni Goatsów. Podcastowni, która miała zostać odpalona oczywiście jeszcze przed aferą. Na dzień dzisiejszy raczej nie będzie możliwości na to, żeby to się wydarzyło. W każdym razie tutaj, w momencie afery, mieliśmy spotkanie Goatsów. Takie duże zebranie, gdzie byłem ja, Sylwester Wardęga, Wojtek Gola, Kacper Błoński i Izak. No i w trakcie jakby tego spotkania dochodziliśmy do pewnych decyzji związanych z tym, co wydarzy się z Goatsami. No i na dzień dzisiejszy przyszłość Goatsów jest nieokreślona. Ja z Sylwestrem na dzień dzisiejszy mam normalne jakby neutralne relacje. Wiadomo, że to nie jest to, co było wcześniej. Nie ma się co dziwić. No i prawdopodobnie po prostu chyba ja pożegnam się z Goatsami jako te ogniwo, które no musi odejść z projektu, żeby projekt przetrwał. Nie wiem, kto zostanie, nie wiem, jaka będzie wymiana składu, no ale jest mi przykro,
Ja nie będę tego komentował na razie też, bo gadałem z Boxdelem chwilę przed tym live'em, bo sytuacja tam jest taka skomplikowana. Ojej, nie zdążyłem czytać. W najbliższej przyszłości walka z Fabiańskim, Sylwek?
ale rozumiem, że taka jest kolej rzeczy i tak
Skąd takie dane?
musi po prostu być.
Bo też widziałem, że pisaliście na czacie. Przybysz zlikował twoją walkę. Przybysz? Czekajcie. Przybysz. A z jakiego kraju ten przybysz?
Cześć, siemanko widzowie, z tej strony Artur Przybysz.
To mi powiedzcie, w której niby minucie. Bo końcówka?
Nie, to by było. Ale i widzisz, z drugiej strony to jest tak, pani Gosia chce się zmienić?
Ludzie se po jednym biorą. Patrz. Kurwa, biorę, a co tam?
Tu, tu, tu. A nie, ona żyje jeszcze?
Ja nie wiem, czy tam żyje, no ale to wiesz.
Tak, nie, no dobra, bo są takie odklejki.
No dobra, to co, podsumowaliśmy sobie ten clout.
Podsumowaliśmy.
Czy mówimy coś więcej? Czy nie mówimy coś więcej?
Nie, jeszcze zostawmy już. Co chcemy więcej powiedzieć?
Poczekajcie, bo wejdziemy walk najbliższej gali Fame.
Nie.
Od razu z miejscem, od razu z datą. My zresztą w poprzednich odcinkach już mówiliśmy, więc sprawdźcie sobie, kiedy jest gala.
I od razu z nazwą może, bo nazwę akurat nie wiemy i ja nadal nie wiem szczerze, jaka jest. Słyszałam gdzieś tam, że nie będzie to Friday, <laughs> nie będzie to Friday i...
Tak. No nie no, możemy powiedzieć, że Friday, gala będzie w sobotę, nie będzie to Friday i moje pytanie jest takie, czy to nie będzie ten hype, tylko nie na tej arenie, tylko po prostu w klatce.
Tak. No. A szkoda, ta arena była fajna.
Nie, gdzie?
Nie? Nie podobało ci się ten pomysł?
Proszę.
Mi się podobało.
Nie, to za grube walki są szykowane, żeby się w takiej arenie bić.
Nie, no ale ogólnie mówię, że jakby pomysł hype'a mi się podobał, ale no nie z tymi walkami.
Tak.
Te walki, które będą, ta karta walk będzie dowolona.
No. Ale swoją drogą, tak jak gadamy, kurczę sobie, nie? Bo to tak gadamy już o tym fejmie i tak dalej, już na sam koniec. Ja jestem ciekaw, czy druidzi lubią cukier.
No.
Co?
Co?
Czy druidzi lubią cukier? O, kurczę, ciekawe, czy nie zlikowałem walki już teraz.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Jak ktoś kumaty jest, to
Ty jesteś głupi. Tym bardziej, że to będzie main event.
podobno.
Podobno. Tak, dla mnie słabe, dla mnie słabe.
No. Znaczy słyszałem, że może być, a nie musi, ale prawdopodobnie. No właśnie.
O co chodzi? Czy druidzi lubią cukier? I o co chodzi z tym cukrem, bo nie czaję. No tak, ale czemu, że cukier to Fabiański? Nie rozumiem tego połączenia. A, grał cukra w Pitbullu, okej. To nie wiem.
Czy druidzi lubią cukier?
Obstawiajcie, kto będzie w main evencie gali Fame, jakkolwiek to się będzie nazywało, najbliższe.
Dokładnie. A my co?
Kończymy, kończymy.
Kończymy? Słuchajcie, widzowie, jeszcze na sam koniec. Pamiętajcie, że, bo ja to przypominałem kiedyś, zapominałem, cały czas możecie
Powiem tak. Ja nie mam żadnego kontraktu podpisanego aktualnie na walki z Fame'em. Nie mam żadnego podpisanego na dzień dzisiejszy. Ale ja na przykład bym chciał, jakbym miał walczyć, bo... O, na przykład zadam wam pytanie, nie? No bo wiadomo, najbardziej bym chciał z Nitrem, nie? Ale Nitro, no boi się mnie. Jestem mocny. Nitro zawsze będzie mówił, że bo jest chory. A ja też jestem chory, plus jeszcze mam jeszcze kulawy. Ale mimo wszystko bym się mógł bić z Nitrem. Ale Nitro nie chce się ze mną bić. Bo mówi, że bo on musi dbać o zdrowie, więc dlatego, żeby dbać o zdrowie, pali fajki na streamie i I nie wiem, co tam robi, nie? No ale nie dba o to zdrowie, tak czy siak. No ale jakby no nie chce, no to nie można go zmuszać. Ja na przykład, bo pytanie, jaka walka moja, ja zawsze miałem takie jedno marzenie, nie? Ja sobie to wymyśliłem kilka miesięcy temu już. Tylko że no jakoś tak nie udało się tego zorganizować. Zrobię wam tutaj pytanie, nie? Bo mi się, będziecie się śmiać ze mnie, nie? Ale ja na przykład miałem taki pomysł kiedyś, żeby na jednej gali zawalczyć z trzema osobami. I że ja po tej gali jestem champion. Wychodzę jako 3-2. To jest tak. I to nie z byle kim, nie z byle jakim zawodnikiem. Wszyscy są w podobnej klasie wojowniczej <laughs> co ja. Najpierw na pierwszy ogień Rowalini, na drugi Olejnik, jeden po drugim. I jako trzeci na przykład Jaś Kapela. Taka waleczka. <laughs> Ja bardzo, bardzo bym chciał takiej waleczki, ale no nie. <laughs> I na jednej gali bym z trzema zawalczył. I albo bym wyszedł, kurwa, zwycięsko i 0-5 bym miał? Nie, no. <laughs> Chyba nie. Skoro Nitro nie chce, to właśnie pytanie, co wy byście woleli? A na przykład no jako czwarty. Wtedy Sebastian, bo to on jest chyba z takiej samej kategorii zawodniczej. Czekaj, Wardęga kontra Olejnik. Kto tam jeszcze był? Nie, to muszę zmienić na druida, bo za długie są te. O! A, jeszcze Lasik. <laughs> Zamiast kapeli weź sobie bagietę, bagieta by mnie poskładał. <clears throat> No ale póki co ja i tak, no widzę, że wy tak jak i ja, wolelibyście właśnie moją walkę przeciwko trzem albo nawet czterem. Poniosło cię 3-0, byś dostał i do spania. No to najwyżej, nie? To bym wtedy wiedział, że czas ten. Ale wy nie wiecie, bo może by było tak, że jak ja bym wygrał pierwszą walkę, to bym w końcu uwierzył w siebie. Na przykład z Robalinim wygrywam, więc wtedy siła razy dwa. I olejnik już wtedy jest całkowicie bez szans, bo ja wtedy już z pewnością siebie wjeżdżam, rozkładam olejnika, później kapelę i później Fabijańskiego i później to jeszcze. Wtedy już bym mógł dalej <laughs> cisnąć, nie? <clears throat> Sylwku, wierzę, że chcesz, ale masz cukrzycę. No i co? Boro pokonał 10. Czemu ja nie mogę? <clears throat> Ty Nitro kontra Robalini Olejnik. Wtedy byśmy przegrali. O, dostałem zaproszenie. Sylwester 2023. Planują Państwo spędzić Sylwestra z bliską osobą lub znajomymi, ale nie chcą iść na bal? Nasza restauracja wychodzi Państwu naprzeciw i organizuje kolację sylwestrową dla Państwa. Świece, miła atmosfera, stonowana muzyka, pyszne jedzenie, szampan. <clears throat> No dobra, ankietka jest jaka jest. Dziękuję. Natomiast ja na dzień dzisiejszy nie mam podpisanej żadnej umowy na walki z Fejmem. Na walki.
Wspierać twórczość. Zawsze w opisie jest zostawiony link.
W sensie na walkę.
Jak ktoś chce dorzucić coś od siebie, od serca na, nie wiem, modernizację czegokolwiek, to jest link.
Na to, żebyśmy wyszli w końcu z piwnicy.
Nie, z piwnicy to już kolejny odcinek będzie nagrany już poza piwnicą, więc...
No wątpię. Za tydzień? Zdążysz?
No to pewnie.
No dobra, to trzymajcie kciuki, żeby
Także link zostawiamy
Ale to też dziwne, nie? Że Skąd w ogóle takie informacje oni mają? Ja wiem, że Sebastian gdzieś mówił, że chciałby walczyć ze mną. Że Sebastian chyba chciał, że ja, a później Nitrozyniak. Coś takiego. Czy albo dwóch na jednego w jednym momencie. Nie pamiętam. Wiem, że był jakiś taki wywiad. Dziwne. Dobra, oglądamy dalej.
Najbardziej na świecie ubolewam nad tym, że
Tweet the Poland News o lodach Goats. Wypowiesz się? Ja właśnie widziałem gdzieś, że miały być jakieś lody Goats. Nie miało być żadnych lodów Goats. Podejrzewam, że zupełnie jakaś randomowa osoba sobie chciała stworzyć lody Goats, bo Goats to jest normalne słowo. My nie mamy prawa do słowa Goats. To jest normalne słowo, które występuje na całym świecie, nie? I ktoś sobie tworzy jakieś historie, że my chcieliśmy lody robić.
nie
My chcieliśmy, ale popcorn robić.
zrobiliśmy, Tomek, tej podłogi czarnej. To jest wszystko rozjebane, tak naprawdę. Tu powinno być czarne, to powinno być
Zobaczcie tutaj. Widzicie? Takie fikumyku. Chuj wie dlaczego, nie wiem, czy to przez tą farbę, bo jak nie było tej farby czarnej, to tutaj w ogóle nie wychodziła wilgoć. A odkąd jest taka farba, to jakoś natryskowo robili, to ciągle tutaj pęka coś, taka wilgoć wychodzi, nie?
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Nie mam pojęcia czemu. Dzięki, kompresorek.
cały czarny i te światełko.
Kalina, dziękuję. Nie rozumiem, uchuchałeś.
Dzwonił Błoński i on ogólnie z tego, co się dowiedziałem, to jakby nie chce być w GOAT też. Są prowadzone rozmowy w tym momencie na konferencji naszej, a ty?
A jo?
Jesteś dziwką. Słuchajcie, chcę tylko powiedzieć, że ten gość się nie odciął. Widziałem, że ludzie tworzyli teorie spiskowe na twój temat.
Znaczy, łączyła nas relacja typowo biznesowa.
Ej! <laughs> Pora rozwiązać najważniejszą tajemnicę internetu. Mianowicie, kto stoi w moim dziale PR-u i kto jest odpowiedzialny za serial The GOAT. Uwaga, uwaga.
Tutaj pewnie będzie tak, że za kamerą stoi Boxdel. <laughs> O.
To <laughs> Tak, to ja jestem zespołem PR-owym i moi drodzy, powiem wam szczerze, dlaczego uznałem, że zatrudnienie PR-owca będzie w moim przypadku najbardziej zgubną rzeczą, jaką mogę zrobić. Po pierwsze, wiem, jak działają PR-owcy i wiem, jak to działa w dobie kryzysu różnych firm influencerów i tak dalej. I w przypadku takiego kryzysu jak pandoragate, w moim przypadku, zatrudnienie PR-owca byłoby błędnym wyjściem z tego względu, że nikt nie jest w stanie wcielić się w moją skórę. Nikt nie bazuje na moich doświadczeniach, na moich emocjach z tym związanych i po prostu nie jestem w stanie zaufać totalnie nikomu w prowadzeniu mnie przez coś takiego. I doszedłem do wniosku, że serial The GOAT to nie jest tylko serial z odbudowy
Kurde, ta knajpa czasem... Ta knajpa ma taką bruszczeta, to się nazywa. I raz jest dobra ta bruszczeta, a raz jest chujowa. I dzisiaj mi trafiła chujowa ta bruszczeta. Nie wiem, od czego to zależy, czy od kucharza.
wizerunku, czy pokazywaniu Wam, jak odbudować się ekonomicznie i odbudować przedsiębiorstwa.
Nie, nie nadaje się.
Ja traktuję to jako formę terapii, bo widzowie, feedback i to, co robię, jest dla mnie najlepszą możliwą terapią, jaką mogę zrobić. Chodźcie, zbudujemy siłkę. No, powiem szczerze, że ta siłka wygląda tragicznie. Pora to zmienić. I witajcie na nowej ambasadowej siłowni. Tak jak powiedziałem wcześniej, nie będę już tutaj też specjalnie doinwestowywał, bo zapewne za niedługo będę się stąd zawijał. Tutaj treningi będziemy robić, tak więc mamy matę do sportów uderzanych, bo ostatnio trochę się lejemy, trochę zapasów robimy, przyda się to, żeby to tutaj było. Do tego przywiozłem ławeczkę, którą macie tutaj. No, dzisiaj
Bruschetta, nie bruszczeta? Braszczety.
na treningu skorzystamy, bo dzisiaj zrobimy sobie typową siłkę. Dwa ketle, 3-kilogramowe hantelki do tego, żeby w przerwach pomiędzy boksowaniem i tarczami robić sobie jeszcze właśnie z obciążeniem, żeby barki rosły, żeby mieć moc, żeby mieć siłę. Do tego oczywiście gryf 20-kilowy, mamy również gumy, żeby dbać o rotatory. Do tego mamy jeszcze talerze obciążeniowe, więc taki trening stricte gdzieś tam motoryczno-siłowy możemy sobie zrobić. Okej, mamy praktycznie gotowe studio. Znaleźliśmy tutaj fajne rzeczy, mianowicie stare opakowanie lodów Loada, które dajemy do koszyczka. I masny kurwa Ben. Razem z masnym Billem, moi drodzy. A czemu tutaj jest masno?
No bo patrz, ja mam ściąganą postać. Mnie się komi ściąga.
O kurwa, czemu ja to o tym nie wiedziałem? A ja mam przyszytą.
No tak.
Czemu?
No bo to jest masny Ben, kurwa, nie ty.
A no tak, no. W sumie racja, no to jesteś ty, a masny Ben to jest w sumie masny Ben.
<laughs> Masny Ben to jest masny Ben.
Czyli moi
Masny Bill to jest random postać generalnie.
drodzy, macie teraz, jakby to jest totalny dowód na to, że masny Ben po prostu jakby on nie ma twarzy, nie? No bo nie da się tak, nie da się tego ściągnąć.
No nie, to jest przyszyta na zawsze, gościu kominiara, nie?
No. Więc to jest dowód. Ej, a powiedzcie mi, ile kokosanki można jeść?
To, stary, można jeść, bo to jest hermetyczne.
Ta?
<laughs> Nie.
Kurwa, opierdoliłbym taką starą kokosanę, przysięgam ci.
Tylko element zabiera.
A M&M's można?
Kurwa, jeszcze ja bym nie ryzykował, nie?
Nie no, już widać, że ten orzech taki kurwa zbielony. A tak dobre, mega dobre, stary, spróbuj.
Zajebiste. Ale to ma ile? To ma z rok, nie?
Więcej.
Jak?
No ja, to ze Śląska jeszcze.
No to z rok ma. Czuję się jak w domu. Na co dzień ja i moja ekipa zajmujemy się brandingiem różnych rzeczy. Pewnie widzieliście chociażby branding kanału Ogar, Masny Ben, Lody Loada, aferki, duże rzeczy z Fejmem związane. Na przykład teraz widzicie przykładowe wizualizacje, jak mogłyby wyglądać nowe pomysły na programy Fejmu, jak i ich scenografię, bo robimy również wizualizacje trójwymiarowych pomieszczeń i tak dalej. To, co teraz Wam pokażę, to identyfikacja aferek. Oczywiście całą identyfikację zaczynamy od logotypu, awatar, banner, ponieważ to jest jakby fundament naszego kanału. Później identyfikacja kontentu, czyli wszelkiego rodzaju sceny, przejścia, jak wyglądają belki i tak dalej, ale całość zobaczycie w pełnej okazałości w środę lub w czwartek na aferkach, bo wtedy będziemy robić premierę nowego sezonu aferek. Palmy tutaj, póki już jest, później działamy dalej.
Weźmy się tą firmę, co nam wtedy przywiozła studio, bo my to rozjebiemy.
A kamery podłączone?
No jeszcze nie.
Ej, musimy już zaraz burksa zrobić, bo głodny jestem.
Dobra, czekajcie, ustawmy te kamery, tak typowo prowizorycznie na razie.
Jesteśmy już w studiu aferkowym, które jest przygotowane do transmisji. Teoretycznie, gdybyśmy chcieli, to moglibyśmy ją odpalić już za 5 minut. Jak widzicie teraz, wszystko tutaj bangla, wszystko działa. Mamy również kamerę, na której jest Ulfi, tak więc witam, moi drodzy, bardzo serdecznie.
Jo.
Z tej strony Boxdel, a dzisiaj ze mną Ulfi.
<laughs> Witam was wszystkich, kurwa, stary w chuj dziwne czasy, nie?
Dziwne czasy, ale dziwne, ale piękne, Ulfiku.
Dziwne. <laughs> Ja pierdolę, mi się przypominają te streamy.
Generalnie rzecz biorąc, Ulfi, powiedz mi, czy mamy przygotowane newsy na dziś?
Jasne, mamy zrobiony konspekcik, wiesz, przygotowałem 16 newsów, w tym news o pogodzie.
No więc musimy zacząć mielić newsy, moi drodzy.
<laughs>
Pierwszym newsem, który dzisiaj wam powiem, to news o zdrajcy influencerze, który, tak jak powiedział Wardęga na swoim ostatnim streamie, rzeczywiście miał miejsce, Ulfiku.
Jest to influencer, który był przez pewien moment bardzo blisko ciebie.
Był to influencer, którego teoretycznie dalej darzę jakąś sympatią, ale bardzo mocno się na nim zawiodłem.
Myślisz, że jest jeszcze szansa, żeby wrócił do twoich łask?
Wątpię, aczkolwiek no, sytuacja, w której zapytał się on Izaka o to, czy może zostać goatem w momencie wyjebania mnie ze składu, sprawia, że był on chyba tylko obok mnie dla jakichś korzyści.
Pytanie też jest takie, czy ten influencer według ciebie ma status GOATA?
Wydaje mi się osobiście, że nie jest on goatem, jest on aspirującym goatem. Aferki działają, siłownia
I to mi się nie podoba, bo Boxdel mi właśnie gadał, że on teraz już będzie inny, nie będzie właśnie A już kurwa się znowu mi gadał, że normalnie powie, o kogo chodzi. A tutaj znowu jest takie, że a nie będę mówił. Mówił mi też, że na 100% się odcina od takich ludzi, a jednak się nie odcina, bo mówi, że no ale może jeszcze będzie inaczej, może się pogodzi z tym gościem. Już mi się to przestaje podobać.
Została zrobiona, opowiedzieliśmy parę historii, ale to nie
Bo dalej to wygląda tak, że Boxdel mi gada jedno, a po chwili na drugi dzień już jest zupełnie co innego, nie? A fajnie właśnie jakby Boxdel się stał takim szczerym, takim prawdziwie.
koniec naszego materiału, bo jeszcze jest wiele rzeczy do powiedzenia. Tylko najpierw zróbmy burgera, tak więc gotuj z Buxtonem. John Buxton. W momencie, gdy smażymy boczek, przygotujemy sobie sosierę. Hot ketchup pikantny z Hellmann'sa, do tego majonez, ketchup z majonezem.
Tobie ma mówić? Przecież ty rudy. Jak wy kurwa wy to tak nie potraficie czasem kminić, myśleć, rozkminiać. Życie to nie tylko moda na sukces. Nie wszystko jest podane na tacy. Czasem trzeba trochę przekminić niektóre rzeczy, coś posprawdzać i tak dalej.